Wi, masz jakieś wieści?
Jeśli stoisz, to lepiej usiądź. To jeszcze grubsza sprawa niż zakładaliśmy.
To znaczy?
Ktoś wami manipuluje i to dosłownie. Zeskanowali wam mózgi i stosują jakiś rodzaj warunkowania, żeby...
Stop! Nie przez telefon.
Jasne. Niedługo u was będę.
Nie. Ty i ja musimy porozmawiać w cztery oczy. Będę na ciebie czekać w małym ramen shopie w Japantown. Wyślę ci namiary.
W porządku. Będę.
Dzień dobry. Usiądziesz? Dziękuję, że przyjechałeś.
Dlaczego spotykamy się tutaj, a nie u was?
Bo muszę ci coś wyjaśnić. W cztery oczy. Nie przy Jeffie.
Więc mów, słucham.
Przepraszam, jestem trochę roztrzęsiona. Trudno mi zebrać myśli.
Widzieliśmy się nie tak dawno. Czy w międzyczasie coś się stało?
Nie, to znaczy stało się, ale nie teraz. To dłuższa historia, po prostu nie wiem, jak ci to powiedzieć, jak zacząć.
Nigdzie mi się nie śpieszy.
Jakiś czas temu zauważyłam u Jeffa niepokojące zmiany. Jego osobowość. Na moich oczach stawał się innym człowiekiem, zmieniał się.
To znaczy?
Przestał czytać, zapomniał o ulubionym filmie, zaczął słuchać innej muzyki. Raz zaproponowałam mu wizytę na grobie jego brata, a on odpowiedział, że przecież jest jedynakiem. Wtedy zaczęłam się domyślać, że dzieje się coś złego, coś nienormalnego. Nie tylko z Jeffem.
U siebie też zauważyłaś coś niepokojącego?
Po pewnym czasie tak. Znajomi wytknęli mi parę razy, że dziwnie się zachowuje.
O, to musiało być trudne.
Było. Wiesz, w takim momencie zaczynasz kwestionować rzeczywistość.
Więc wiedziałaś, co mogę odkryć przez cały ten czas.
Nie wiem kto, jak, ani dlaczego, ale zmieniają nas. Ten ukryty pokój w naszym mieszkaniu.
Co z nim?
Jestem pewna, że już go wcześniej widziałam, ale musiałam wszystko zapomnieć. Przerażające, co?
Rozmawiałaś o tym z Jeffem?
Próbowałam. Ale on był na wszystko ślepy. Śmiał się, że coś zmyślam.
Kiedyś wspomniał mi o wycieczce, na której, przysięgam, nigdy nie byliśmy. I opowiadał mi o niej z takimi szczegółami, że prawie w nią uwierzyłam.
A może to ty zapomniałaś? Może tylko tobie wymazali ją z pamięci?
Jezu, nie wiem. Nic już nie wiem, rozumiesz?
Ale to chyba nie wszystko, co?
Którejś nocy zobaczyłam obcego człowieka w mieszkaniu, grzebał przy monitorach. Byłam już wtedy w takim stanie, że nie wiedziałam, czy wierzyć własnym oczom.
I nic nie zrobiłaś.
Nie pamiętam, co wydarzyło się później. Rano poszłam porozmawiać z ochroną.
Nie wierzę, że nie poszłaś z tym do męża, tylko do ochrony.
Myślałam, że wariuję. Wolałam najpierw zobaczyć nagranie z monitoringu. Oczywiście nic tam nie znalazłam, więc co miałam powiedzieć Jeffowi? A następnego dnia dostałam telefon.
Od kogo?
Od nich. Kimkolwiek są oni. Po drugiej stronie usłyszałam tylko zniekształcony głos. Nie przedstawił się.
Grozili ci? Szantażowali?
Powiedzieli, że stąpam po cienkim lodzie. Że jeśli będę dalej drążyć, Jeff może mieć wypadek. A potem wymazali połączenie. Jakby nasza rozmowa nigdy się nie odbyła. Dlatego błagam cię, Vi. Jefferson nie może się o niczym dowiedzieć. Nigdy. Od tego zależy jego życie.
Wiedziałaś, że włamywacz to ich człowiek, ale cały czas robiłaś mnie w wała, Liz.
Nie miałam wyboru, nie wiedziałam, co robić.
Chciałaś, żeby wszystko zostało po staremu, bo to dla ciebie wygodne.
Wygodne?
Masz świetne życie, sławnego męża, pieniądze. Nic tylko korzystać.
Myślisz, że dobrze się bawię? Nie masz pojęcia, jak to jest żyć z takim ciężarem.
A może mówisz mi to wszystko, bo tak cię uwarunkowali? Może włożyli ci te myśli do głowy i tylko wykonujesz program?
Wiem tylko tyle, że kocham mojego męża i chcę mu zapewnić bezpieczeństwo.
Albo tak ci się wydaje.
A co zrobi Jeff, jeśli mu powiesz? Znam go. Zacznie szukać na własną rękę. Nie, on nie może się o niczym dowiedzieć, to go zniszczy. O czym myślisz?
Myślisz, że Jeff będzie chciał z nimi walczyć, jeśli mu o wszystkim powiem?
Ja to wiem. To jedno się w nim nie zmieniło. Jeff to wojownik.
I zginie w walce. Więc jak chcesz to załatwić?
Powiem Jeffowi, że SSI szpiegowało dla jego przeciwnika, Holta. Ty tylko potwierdzisz moje słowa.
A jeśli się nie zgodzę?
Twój wybór. Ale pomyśl o konsekwencjach. To nie ty będziesz się z nimi mierzyć.
Naprawdę zwolnisz SSI? Grozili ci przecież. Skąd ta nagła odwaga?
To, co nam robią, to jedno. Ale kiedy znalazłeś ten ukryty pokój, nie pozwolę, żeby obcy śledzili każdy nasz ruch. Nie w moim domu.
Co za różnica.
Biorę na siebie całe ryzyko związane z SSI. Ciebie proszę tylko, żeby nie mieszać w to Jeffersona.
Ta.
Umówię cię z Jeffem w Reconciliation Park. Będzie tam na ciebie czekał. Nie mam pojęcia, czy będę jutro pamiętać jeszcze te rozmowy, ale liczę, że ty nie zapomnisz o mojej prośbie.
Nie zapomnę. Ale to wszystko, co mogę ci teraz obiecać.
Do zobaczenia, Vi.
Przejebane, co? Nie chciałbym być na jej miejscu. Swoją drogą, nakładające się na siebie wspomnienia, zmiany osobowości. Coś ci to przypomina? Ale my przynajmniej wiemy, co jest grane.
To co innego. Przecież sam widziałeś, ci ludzie z premedytacją modyfikują ich umysły.
Oho, zrobili z Peraleza high-techową marionetkę. O takich rzeczach mówiło się jeszcze za moich czasów. Subtelne zmiany w otoczeniu, zmiany wzorców, podprogowe warunkowanie, wiesz, jak częstotliwość wibracji w twojej szczoteczce do zębów, albo pulsowanie światła w monitorze. Mówię ci.
No i co byś zrobił na moim miejscu?
Za tą konspirą stoją prawdziwi skurwiele, Wi. Ktoś musi ich dorwać.
Nawet za cenę życia Peralezu?
Cholera wie, jaki numer wykręci nowy burmistrz pod dyktando władców marionetek. Ale tak, od tego, co powiesz, może zależeć ich życie. Albo i nie. Trudny wybór, Wi.
Hej, Vi, co u ciebie?
W porządku.
Tak sobie pomyślałem, może wpadniesz do nas na obiad. Joss nabrała ochoty na rodzinne gotowanie.
Możesz na mnie liczyć.
Świetnie. To widzimy się u Joss.
Do zobaczenia. Tak?
Nie ma żadnego znaczenia, co mu powiesz. Cokolwiek postanowisz, cokolwiek zrobisz, nic już nie zmienisz.
Co?
Wiemy, kim jesteś. Wiemy, czym jesteś. Wiemy, co chcesz osiągnąć. Stąpasz po kruchym lodzie. Nie przekrocz granicy.
Kurwa.
Musimy porozmawiać.
Tak, wiem. Elizabeth już mnie wprowadziła. Wygląda na to, że dobrze zrobiłem, wynajmując fachowca.
A co dokładnie ci powiedziała?
Żadnych detali. Tylko tyle, że SSI szpiegowało nas dla tego sukinsyna Holta. Opowiesz mi coś więcej?
And until the end, we shall remain.
Lee?
SSI nie pracowało dla Holta. Toniecie w głębszym bagnie niż myślisz.
To znaczy?
Włamali się wam do mózgów, Jeff. Tobie i Elizabeth.
To ma być jakaś zabawna metafora?
Dziwne sny, zaniki pamięci, pomieszane wspomnienia to nie efekty przepracowania.
Nie wiem, co chcesz mi powiedzieć, ale nie podoba mi się kierunek tej rozmowy.
Obudź się. Twój mózg jest bardziej przeorany niż porno z wypożyczalni braindance'ów.
Nie płacę ci za uprawianie ze mną jakichś gierek. Mów wprost.
SSI pracuje dla ukrytej siły, która manipuluje twoim życiem. Wiedziałeś, że w twoim mieszkaniu znajduje się ukryte pomieszczenie?
Do rzeczy.
Umieścili tam sprzęt, o jakim ci się nie śniło. Ci ludzie wiedzą o tobie i twojej żonie wszystko. Obserwują każdy wasz ruch. Ktoś próbuje programować ciebie i twoją żonę.
To brzmi jak scenariusz filmu.
Widziałem skany waszych mózgów, zmiany połączeń neuronalnych. To nie film, Jeff. Robią to od dawna. Tobie i Liz. Zmieniają wam wspomnienia, upodobania, może nawet poglądy.
Jak mogłem o tym nie wiedzieć?
Nie możesz polegać nawet na swojej pamięci.
Jeśli to prawda, nigdy nie będę wiedział, co w moim życiu jest prawdziwe, a co jest kłamstwem. Czekaj, był jeszcze ten włamywacz. Muszę do niego dotrzeć.
Nie wiem, jak do niego dotrzeć.
Nie, dorwę najpierw jego, a potem tych ludzi. Zdemaskuję tych skurwieli i zobaczymy, kto ma kogo w garści.
Jeśli spokojnie odczekasz, być może sami się odkryją. Może dorwiesz ich z pozycji burmistrza, o ile pojutrze o wszystkim nie zapomnisz.
Jak w sztuce wojny Sun Tzu. Udawaj obłęd, będąc w pełni zmysłu.
Zakładasz, że jesteś w pełni zmysłów, Jefferson?
Mój Boże. Muszę to jakoś powiedzieć Liz.
Twoja żona wiedziała o całej sprawie.
Liz? Jak to?
Domyślała się od pewnego czasu.
Elizabeth? Nie, powiedziałaby mi.
Bała się o twoje życie, o życie waszej córki. Trudno jej się dziwić.
Nigdy niczego przede mną nie ukrywała. I niełatwo ją zastraszyć, wierz mi.
Dostała anonimową wiadomość, że ma siedzieć cicho. Zareagowała jak idealna żona idealnego kandydata. Postanowiła chronić rodzinę.
To im nie ujdzie na sucho.
Mogę coś jeszcze dla ciebie zrobić?
Zrobiłeś już wystarczająco dużo. Teraz musimy czekać.
Co dalej? Nadal chcesz być burmistrzem?
Nie zrezygnuję teraz! Nie po to startowałem w wyborach. Poczekam na odpowiedni moment i wtedy uderzę.
Czy nie tego właśnie chcą?
Dostaną więcej niż się spodziewali. A ty swoje pieniądze. Do zobaczenia, Vi.
Powodzenia.
Powodzenia.
I co o tym myślisz?
Moim zdaniem nie stoją za tym ludzie.
O, kosmici.
Haha. Jesteś za młody, żeby to pamiętać, ale kiedyś sporo mówiło się o zagrożeniu ze strony przyczajonych w cyberprzestrzeni SI.
Czyli kosmici.
To bez znaczenia. Najważniejsze, że facet podjął rzuconą rękawicę. Mój człowiek.
Are your jeans the wrong fit? Pyrotechnica. The perfect you is waiting.